No i tak praktycznie mamy połowę, prawie połowę mamy tygodnia. Masakra, nie? Już w Toruniu za nami. W Toruniu już za nami. Ale ten czas leci nieubłaganie, ludziska. Jeszcze trochę i majóweczka. Oby było ciepło, oby było ciepło, bo rowerek itp. Itd. Więc trzeba wykorzystać ten rok. Ten rok trzeba wykorzystać. Powiem wam. Dobra, co tu mamy?
Good to see folks back in Fontaine.
Tu mamy za questa jeszcze?
Nice day, ma'am.
It don't look like much, but it's home, you know?
You saved us all. I don't know where these angels come from, but my sister-in-law thinks they might come from Nolan's fly shop. She says she saw people go in and angels come out.
Tu, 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 tu. Dobra, teraz tak, co my tu mamy? Tu, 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 tu. Dobra, tu coś mamy. Jakaś zapalniczka, <clears throat> która nam będzie potrzebna do kłościka. Tak, tak, tak. A gdy zdjął trzecią pieczęć, usłyszałem, jak trzecia postać mówi: chodź, widziałem, a oto koń karny.
Glad to see you're still okay.
<laughs> No dobra, gdzie tu mamy to? Ojeju. Tu. Piękny włas.
You want someone who can shoot? You're looking at her.
Nice, nice. Zapasy papieru toaletowego też są. Ładnie. Zapasiki, zapasiki. Dobra, tu nic więcej na razie nie widzę. Co tu w ogóle jest? Tu jest życzenie śmierci, spoko. Tu coś jeszcze mamy. Tu, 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 tu.
Hi, ma'am.
You been keeping your head down?
Keep your head down!
That's the Redler's store. That family has been in Holland Valley just as long as
Pięknie, ale tutaj nasze samolociki tutaj już jeżdżą.
Never cared much for Red Farm Fly.
Usually, he just sneaks over to a big box.
You fucking kidding me?
Nope.
You hanging in there?
Dawaj brykę.
Nice to take a breather. We got live fire.
Tu, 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 tu. Co tu się dzieje, co?
That could have been better.
Wytryszek jeden mam. Pięknie.
You can tell Joseph's followers don't take care of their guns.
Pak, pa, pa, pak, pa, pa. The demon. Dobra, tu coś jeszcze jest. Ale tak, możemy się przejechać, przecież mamy elegancką brykę, nie? Więc w czym problem?
Survival's about skill, not luck.
Nice. Du, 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 du. Du, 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 du. Lecimy, lecimy, lecimy. Tu, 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 tu. Dobra. Ua, masakra. Masakra. Dobra, co my tu mamy? Plecak. Czy tutaj coś jeszcze jest? Chyba nie. O!
Wind's decent.
Nice. Nice, nice, nice.
Dobra, czyli wszystkie punkty takie znacznikowe mamy z głowy. Okej, to co? To tak możemy. No to już możemy sobie podarować. I ciepnąć tutaj. John Seed.
Facing a potential fire
Darling, it's good to see you again.
as farmland surrounding countryside dries up.
No siemanko, siemanko.
State fire marshal cautions that everyone must be
Tu, tu, tu. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj jest coś kolejnego.
Forewarning resistance. Now let's keep moving.
Jakąś brykę albo coś dostaniemy.
Saw Joseph Seed up close once a few years back. What I wouldn't give to go back in time. The hell?
Tu, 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 tu. Gdzie on mówi, że jest jakiś diament? Ciekaw jestem. No, A, czyli to jest gdzieś po tej stronie. Dobra, dlatego mi to tak pokazuje. Dobra. Tu, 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 tu. Siemanko, siemanko, motor.
June 19th,
Akceptujemy, lecimy. Lecimy. Holy shit.
And that's it for the clock.
Okej. <laughs> Rozwalę tą tarczę później. Jaką tarczę?
I can't bear to watch this.
Aha, tam jest.
They couldn't hit the checkpoint in time.
Było lepiej, ale jeszcze nie perfekcyjnie, to dlatego, że zahaczyłem tam o górę tego mostu pewnie. I straciłem cenne sekundy niestety. Tak bywa.
If they hit a tree, they'll be torn apart.
Grim Reaper! Tu, tu, tu.
If they hit a tree, they'll be torn apart.
Ah! Tu, tu. Ra, yeah.
I can't bear to watch this.
Ja nie zdążę, nie ma szans.
The clock has run out.
To jest masakra, żeby to zrobić, nie? To trzeba by było tak perfekcyjnie, że mama bania. Nie, ja tego nie zrobię. Nie ma szans. Nie ma szans, bym to zrobił.
No, dlatego <laughs> ja tego teraz nie będę robić. Za dużo czasu bym zmarnował. I moim zdaniem tutaj najlepiej pada podłączyć, żeby to ogarnąć. Klawka i myszka do tego się nie nadaje. Jestem beznadziejny. Jestem do tego tutaj beznadziejny. No, także to sobie na później zostawimy. To sobie na później zostawimy i będziemy czyścić potem. No what the Cholerne świnie jedyne. Znowu zrujnowały mój kurde ten. Perfekcyjny napad. Cholerne.
I can't fix a cult of degenerates.
Ten co tutaj ma?
You know, there's an airstrip nearby with planes and everything. I'd go there myself, but Jacob's always got men watching it. Pardon me, man.
Nowa skrytka odkryta? O. O.
I don't feel bad for celebrating John's death.
Okej. Dobra, on jest po drugiej stronie. Ale co nie zmienia faktu, że możemy przeciąć mu tą drogę tutaj gdzieś. Znowu.
Spadaj mi tu, świnko. Jedzie, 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 jedzie. Nice. Dobra, i teraz gdzie mamy zostawić? Tu. Pięknie. Nice. <laughs> O, radyjko, zapomniałem. Śmierć wszystkim radiom w Far Cry'u 5. No, mamy jeszcze dalej jechać. No dobra. To lecimy dalej, lecimy dalej. <laughs>
I see you, kid.
Thanks for putting an end to John Seed.
Hit the gas, kid. I'll shoot. This fucking cult. I knew before everyone else the Seeds were a bunch of bullshitters. I started pressing them early.
Czekajcie. Gdzie niby mamy jechać tu?
Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's Gate. Believe that shit? Only choice I had was to prep for what was coming, so I decked out my place. Stocked up 10 years worth of food. Put together air and water filtrations. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me, like I was some kind of lunatic.
No, może jesteś.
But looky who was right! Merle fucking Briggs! Court.
Well, looky who was right. Merle fucking Briggs. Of course, Cult came and pulled the rug out from under me. I lost everything. Well, here I am, riding with you in the Death Wish, holding a big fucking gun ready for Peggy Payback. Surprise, shit stains! We're about to go full measure on your asses. That's it, kid. Run these bastards down! Over there! Let's hit those bliss tanks! All the Peggy grab assing you do here, you can forget it!
<laughs> Nie kwicz.
Get this. I climb up. Nothing left but smoke and bullet holes. Sweet, sweet vindication.
Yep.
You're a natural, kid. The Death Wish is yours. A wild coyote such as yourself can do a whole lot more damage to the cult with it than I can.
Nice.
Say hi to Dutch for me next time you see him, will you?
Spoko.
Christ almighty.
Życzenie śmierci. The death wish is with you. Okej. Tu, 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 tu. Co w ogóle mamy tutaj? Co to za Parker?
Lady Parker. O. O.
You'll see, Ann. I'll make you so proud. Oh, but please, please tell me you have them. Give me the samples. Well done. Oh, Ann will be thrilled. Speaking of thrilled, it's done. The dynamic laser capacitor is complete. The real fun is about to begin. Don't get me wrong, <laughs> this has been great. I'm just ready to move on to a new adventure. Something similar, but with just enough novelty to justify the cost. <laughs> You know what I mean. You get it. All we're missing is power, and I need more than the local grid is supplying. And I know what you're thinking, but summoning lightning is out of the question. I'm not doing that again.
<laughs>
Now, the transformer station to the north should have enough wattage. We just need to reroute all the electricity straight here. That should give me enough juice for one go. I'll radio you with instructions. Get going. We have one chance at this, at saving the world from impending doom.
Nie z tego świata. Pięknie. Ano, 13. poziom. 13, panie. 13. A, nie mogę się tepnąć? O. Muszę iść z budka. Tu, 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 tu. Co tam sobie chwyciłeś do jedzonka? Pochwal się. Hmm? Nice. Nice, nice, nice. A no, że stacja transformatorowa. Transformers. This is the Optimus Prime. Calling all Decepticons. <laughs> Idealnie zaparkowane.
The panel should be in a nearby shed.
Is that an alarm? Were the stakes not high enough for you yet? I don't have enough power yet! You need to hurry!
No robię co mogę, kurde, stary.
I need sufficient power or I'll be vaporized!